I zapraszam koziorożca, zobaczmy, co maj dla Was szykuje. Już na starcie siódemka kielichów, a więc jesteście może w takiej energii trochę rozkojarzenia, może takiego majowego, majówkowego, a może wielu wyborów i opcji, które przed Wami się jawią. I nie bardzo wiecie, w co ręce włożyć lub co wybrać, w którą stronę siebie ukierunkować chociażby. Albo są wśród Was takie koziorożce, które zbyt marzycielsko lub zbyt roszczeniowo myślą bądź ulegają pewnym pokusom. Zobaczmy, jak maj będzie chciał się tutaj dla Was zarysować. Bardziej mi się pokazuje nowa droga, ta, którą chcecie obrać lub wybrać jakąś opcję. Coś jeszcze lepszego, coś bardziej adekwatnego dla siebie. Jakie wyzwanie w kwestii materii, codzienności szykuje dla Was maj? Co może być trudnością w tym wyzwaniu? Co jest radą dla Was, drogie koziorożce? Co w kwestii miłości jest wyzwaniem dla Was w maju? Co w maju jest trudnością w tej właśnie materii miłości? I co jest radą dla Was, drogie koziorożce? No, pięknie, słuchajcie, pod spodem koło fortuny, a więc zmiany, zmiany, zmiany. Pojawia się nadal siódemka kielichów gdzieś w tle. I no właśnie, co wybrać, w którą stronę zmierzać, czemu się poddać. A koło fortuny może mówić po prostu poddaj się, czy też powinieneś, lub ten miesiąc będzie właśnie pokazywał przed tobą jakieś sytuacje, na które nie bardzo masz wpływ lub których jeszcze nie znasz. Z reguły koło fortuny pokazuje poprawę na lepsze, a więc taki niech to będzie właśnie kierunek. Cokolwiek by na Waszej drodze nie stanęło, są to szanse, możliwości do wykorzystania, opcje, których nie należałoby przegapić. To taka karta, która dla mnie mówi i symbolizuje przede wszystkim fakt poddania się, czy też aktywnego uczestniczenia w codzienności, po to, żeby właśnie nie przegapić jakiejś okazji. Jeżeli chodzi o wyzwanie w kwestii materii, pokazuje Wam się dziewiątka mieczy. A więc wyzwaniem dla Was w tym miesiącu może być to, co będzie potrzebą realizacji. Wbrew wszystkiemu i wszystkim. A więc może sobie obiecaliście własną indywidualną ścieżkę rozwoju, może jesteście w jakimś takim poczuciu bycia outsiderem albo selekcji pewnej, jeżeli chodzi o dobór tego środowiska materialnego, opcji właśnie, możliwości. I być może trochę Was to ogranicza, być może nawet czekacie na ten impuls, który miałby do Was przyjść jako uzdrawiająca opcja, możliwość, podarowany sobie przede wszystkim czas także pewnego zastanowienia się nad sobą. Ten miesiąc powinien temu sprzyjać, natomiast pamiętajcie, że wyzwaniem dla Was jest to, żeby nie opóźniać tego, co jest naturalnym przepływem, tego, co ma przyjść lub tego, co do Was idzie, czemu należy stawić czoła. To słuchajcie, takie też wyizolowanie się, czy też chęć właśnie uciekania do tej samotni. A więc tym wyzwaniem dla Was jest to, żeby zaprzestać myślenia takiego może też roszczeniowego, myślenia zbyt wygórowanego, zbyt wyidealizowanego także, jeżeli chodzi o innych lub o samego siebie, tym samym wpędzającego Was w jakieś poczucie zakłopotania, izolacji albo takiego, no właśnie, wyobcowania. Albo dystansu, który być może sami sobie stwarzacie poprzez stawiane sobie granice czy ograniczenia względem i oczekiwania, bym powiedziała nawet względem innych. A więc tutaj ten miesiąc może chcieć pokazywać, pozbądź się oczekiwań, drogi koziorożcu, wobec tego, co ma do Ciebie przyjść. Pozwól na ten naturalny przepływ, pozwól sobie na to, żeby wszystko, co miałoby się zdarzyć, niech Cię mile zaskoczy. Nastaw się do tego także pozytywnie. No bo też to pozytywne nastawienie jest tym taką potykajką gdzieś tutaj, tym problemem w tym miesiącu, aby umieć odpoczywać, aby umieć też zregenerować swoje siły, aby nabrać pewnej jakości samego siebie. Wyzwaniem dla Was w tym miesiącu jest to, żeby zaufać, żeby pozbyć się takiego poczucia złośliwości, czy kierowanego do Was, czy od Was idącego w stosunku do innych. Trudnością dla Was mogą być pewnego rodzaju wydatki nieoczekiwane w tym miesiącu, coś, co będzie może właśnie dla Was takim niepotrzebnym gdzieś nadbagażem. No albo tak jak mówię, wyimaginowanym, czy też stworzonym przez, nie chcę powiedzieć własne chcieństwo, ale takie też ciśnienie narzucone losowi, że już teraz musi to być, już teraz powinno to do mnie przyjść. Pozwólcie sobie na odpoczynek, pozwólcie sobie na uważność, taką właśnie skoncentrowaną nie tylko na duchowości, ale przede wszystkim na zdrowiu, takim odpoczynku, relaksie, także na większą ilość powietrza, tej przestrzeni, jeżeli chodzi o popełniane błędy przez innych. To prośba do Was w tym miesiącu o ponowną ocenę sytuacji także, aby może trochę zregenerować siebie, czy też popracować nad tym, co daje Wam faktyczną rozrywkę.
Rada dla Was na ten miesiąc to przeczekaj to, co jest trudne, a więc nie siłuj się z tym, na co nie masz zbyt wielkiego wpływu albo co totalnie jest pozbawione sensu, jeżeli chodzi o walkę, rywalizację, konieczność udowadniania komuś, sobie czegoś. A więc brak siłowości w tym wszystkim tutaj, drogie koziorożce, jest potrzebny dla Was. Macie u podstaw bardzo dużą siłę do tego, żeby poskromić w sobie nawet jakąś złośnicę. A więc jeżeli to Wam towarzyszy, jeżeli czujecie jakąś taką blokadę, takie jakieś zapętlenie właśnie trochę też w takich emocjach własnego ego być może, pozwólcie sobie na ten dystans, dajcie czasowi czas i dajcie sobie przede wszystkim otwarty umysł, robiąc coś trochę inaczej, czy też może nie tyle robiąc, ale nastawiając siebie odrobinę inaczej niż do tej pory, a zobaczycie, że wówczas przyjdą do Was te zmiany, których być może nawet się nie spodziewacie, ale potrzebna jest przestrzeń, potrzebne jest powietrze, potrzebny jest ten przepływ. Czasami zmiana środowiska, czasami zmiana, przekonfigurowanie swojej przestrzeni, tej, w której żyjecie na przykład, może pozwolić Wam na to, żeby odgruzować pewne punkty w tej energetyce, na którą patrzycie, a która jakby nie było karmi Wasze oczy, tym samym inspiruje Was lub też nie do działania. Jeżeli chodzi o miłość, słuchajcie, pokazuje się w wyzwaniu, pokazuje się karta kochanków, a więc mogę tu powiedzieć, że właśnie wyzwaniem dla niektórych koziorożców jest to, żeby spójność zachować między tym, co zbyt dużym kompromisem jest, a zbyt dużą impulsywnością czy instynktem, który Was się może budzić. Trudnością w tym wszystkim jest komfort, aby czuć się komfortowo, czy w tej relacji, czy w tych relacjach, czy między ludźmi, których będziecie na swojej drodze spotykać lub z którymi będziecie mieć do czynienia. To są także kompromisy, a więc czy te kompromisy, na które idziecie ze sobą, z innymi, dają Wam poczucie bezpieczeństwa, czy czujecie się odpowiednio tam, gdzie jesteście, czy to daje Wam siłę, czy odbiera Wam spokój ducha. Dlatego, że właśnie psychicznie możecie się czemuś chcieć podporządkowywać, możecie robić coś wbrew sobie lub próbować robić coś na siłę w imię bezpieczniejszego wyboru, w imię tak zwanego lepszego zła. A tutaj chodzi o to, żeby być szczerym ze sobą, żeby czuć pasję, żeby czuć magię i być w tej magii głęboko zakotwiczonym. Wyzwaniem dla Was w tym miesiącu także może być nadwyżka tego, co jest altruizmem, nadwyżka tego także, co bywa Zbyt dużym, tak jak powiedziałam, oddaniem się jakiejś sprawie. A więc tutaj większa może asertywność lub poskromienie swoich instynktów, czy też tego, co miałoby Was gubić, co miałoby Wam dawać złudne poczucie szczęścia. O to szczęście musicie walczyć, o to, co daje Wam luz, o to, co daje Wam Was, prawdziwych, autentycznych, takich, jakim jesteście, bez konieczności zmian, bez konieczności dostosowywania się, ale właśnie takich naturalnych do akceptacji i akceptujących samych siebie. Taki ten miesiąc dla Was, drogie koziorożce. Zobaczmy to jeszcze, co Wam się ma szansę udać w tym miesiącu. Koziorożec. No i pięknie, cesarz. A więc udać Wam się może wszystko, co, no tak jak powiedziałam, z tym ego jest związane. Mam nadzieję, że w tę pozytywną stronę, że właśnie to nie będzie taki radykalizm, a że postawicie jakąś tamę i powiecie, dobra, basta, finito, teraz na moim stawiam i będzie tak, jak ja chcę. To nie o to chodzi. Tutaj w tym czytaniu propozycją dla Was tego miesiąca jest to, żeby odpuścić wszystko, co kontrolą jest. Ten rycerz, ten cesarz może mi mówić, że ta kontrola gdzieś będzie Wam towarzyszyć, że uda Wam się także być dobrym dyrygentem dla tych wszystkich energii, które wokół Was się będą pojawiać, dla właśnie własnych korzyści, własnych celów. Tutaj jedynie musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, co nadrzędnym jest Waszym celem, co Wam daje faktyczne poczucie szczęścia, bo to w tych relacjach i tych emocjach i tej sferze miłosnej, partnerskiej, tej międzyludzkiej Wam się dosyć mocno pokazało. A więc to, co Wam się udać może, to także wyjaśnić lub uzyskać jakąś jasną klarowność, dobrze coś doprecyzować, znaleźć także możliwość pewnej inicjatywy i realizacji, a także osiągnąć cel, o którym mówię, jeżeli i on stanowi gdzieś Wasze wyzwanie i koreluje z Wami właśnie to czytanie. Zobaczmy jeszcze, jaka afirmacja dla koziorożca na miesiąc maj. Koziorożec i miesiąc maj. No i właśnie, pokazała Wam się adekwatna do czytania karta. Kiedykolwiek siebie dostrajam do ducha, najwyższa prawda jest mi objawiona po to, aby mnie prowadzić. Takie podsumowanie. I kierunek tego miesiąca jeszcze zobaczmy, który będzie chciał się Wam tutaj pokazać jako wskazówka. Nauczanie. Masz niebywały czy też wspaniały dar pracy z innymi. Czy rozważałeś możliwość nauczania?
No więc słuchajcie, taki gdzieś akcencik dla kogoś, może dla większości. Pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o subskrypcjach. Za wszystkie dotychczasowe pięknie Wam dziękuję i pozdrawiam te koziorożce, które stale są i wspierają kanał. Stałych widzów gdzieś jeszcze w tle zapraszam do aktywności. Pozdrawiam Was, trzymajcie się ciepło, pięknego maja. Zapraszam. Wodniki. Hej!